Witam serdecznie wszystkich traderów. Dadas mówi z Dadas Trading Room Discord Server, czyli z serwera na platformie Discord, do którego serdecznie zapraszam i na którym codziennie streamuję na żywo. Wszystkie moje trady streamuję od 10 rano mniej więcej, czasami do 11, czasami trochę wcześniej, no ale potem do 23 naszego czasu. Czyli cały dzień można oglądać moje wykresy, można ze mną rozmawiać, możecie też rozmawiać między sobą. Po to jest też platforma właśnie, żeby stworzyć takie miejsce wymiany dla innych traderów, oczywiście jeżeli jesteście zainteresowani. Także serdecznie zapraszam. Natomiast codziennie też robię takie podsumowanie dnia i dzisiaj podsumowanie dnia na DAX-ie będzie bardzo króciutkie, bardzo proste. Zawarłem pozycję short. Jak widać, ta pozycja jest tutaj. Take profit jest postawiony w tym miejscu, ponieważ wszystko tutaj wskazuje na to, że powinna się odbyć korekta. Korekta może sięgnąć aż tutaj. Czy ona się odbędzie jutro, czy będzie może potrzebny jakiś dłuższy czas, zobaczymy. Jeżeli jutro będzie pozycja na dobrym zysku, to być może też się zamknę, ale to się okaże dopiero jutro. No chyba że jeszcze się dzisiaj to okaże, ale raczej wątpię. Chociaż kto wie, prawda? Dobra, to wszystko na ten temat. Oczywiście link z zaproszeniem do DadasTrading Room Discord Server jest pod spodem w opisie. Także no poza tym to lajkujcie mój kanał YouTube'a, subskrybujcie, bo tam nadal mało tych subskrybentów. No i jeszcze możecie wcisnąć ten guzik taki z dzwonkiem, który będzie potem Was zawiadamiał o moich kolejnych filmach. No poza tym jeszcze jest taka opcja, że możecie mnie wspierać albo przez Patreona, albo bezpośrednio przez PayPala. Każdy, kto mnie wspiera, otrzyma rolę VIP-owską na Dadas Trading Room Discord Server i będzie miał wszelkie korzyści, które z tego płyną. Oczywiście po odpowiednim czasie będzie mógł ode mnie uzyskać na przykład darmowe wskaźniki, eksperty, a także jeżeli będzie ze mną odpowiednio długo, to cały system. Dzięki serdeczne, trzymajcie się zdrowo i tyle na dzisiaj. Do jutra, cześć.